Dawna granica pomiędzy bratnim Związkiem Radzieckim a Polską Ludową. Dziś oddziela ona Unię Europejską od wspólnoty niepodległych państw.
Państwo sowieckie stawiało sobie za cel jak najbardziej zintegrować te wszystkie narodowości mieszkające w Związku Sowieckim.
No, dziadzia zabrali, ciociu zabrali i brata dwojędnego zabrali.
Walka Łukaszenki ze Związkiem Polaków na Białorusi to nie tylko walka przeciw Polakom czy przeciw kulturze polskiej.
Chodził do polskiej szkoły, skończyłem 7 klasów polskich.
Samo istnienie Polaków na terenie Białorusi to już jest dla władzy polityką.
Dyktatura zawsze szuka wrogów. Albo wewnątrz, albo z zewnątrz. I w tym razie Polacy to jest, nadają się, jak się mówi, na to dla dyktatury.
Ukazywało się na Ukrainie 17 polskojęzycznych gazet. W XX wieku tutaj tym ludziom zgotowano takie piekło, niesamowite piekło, prawda? Tylu ich tutaj rozstrzelano.
Ale się czują Polakami, chociaż może niewiele wiedzą o Polsce, o swoich przodkach.
Ja jestem Polaczka. Na książki polskie jeszcze, oho, ho, ho, ho. Książki stare, stare, stare.